Siemanko, to ja, Hubert. Ze mną jest...
Karolina Yty.
W dzisiejszym odcinku, jak pamiętacie, prawda, Kaja?
Tak.
Ostatnio dropiliśmy po Ashu sobie. Ja teraz, to jest odcinek Zadyma pod koszem będzie później. To jest odcinek zbijania pucharzem. Oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jak zwykle.
I wpadajcie do naszych klubów The Hubert Club i The Hubert.
The Hubert Team.
I'm so manky!
Już tu robimy podjazd. Dobrze. Napiszcie też w komentarzu, ile wy macie postaci i kiedy ostatnio dropiliście. Ja wam mogę też pomóc. Jak widzicie, furia.
Hola, Charlie.
Jest Lola tu. Loli nie zrobimy, Loli nie zrobimy podjazdu. Jesteśmy za słabi. Gale'a możemy trochę. To było cztery skrzynie.
Just been taking out the trash.
<laughs> Jak chłopa obiliśmy. Dobrze.
So rubbish. Time to take out the rubbish.
Będę kupować karnet jeszcze, wiecie o tym.
Get off me, you wee torak.
O, to płyta nie. Są dwie postacie ciężkie. Jak idzie tam?
Wygraliśmy.
Just been taking out the
Na czym?
Na drużynowej strefy.
trash. Oh, yeah.
sto sześćdziesiąt jeden, ale my się odbiliśmy. Dzięki.
I tak się do jazdy robi.
I'm so manky.
Zobaczcie, karnet kupuję. Będzie świetlik Rico oczywiście. Wszystkie punkty mocy, jakie są, będę wkładać Ashowi. Tu lecimy, no może nie wszystkie, bo tu widzicie Eve.
Będzie bije. Będzie i.
Eve. Co ty, bo po dźwięku poznałeś, że to Eevee?
Hmm.
Znaczy B.
Time to take out the rubbish.
Widzicie się Sandiego? Jest taki kampiarz, że nie wiem.
Oh, yeah.
Easy. Okej.
Time to take out the rubbish.
Już widzicie, mam furię, to będzie lepiej.
Ale Ash jest bardzo mocny.
Just taking out the trash.
Asha polecam dropić, on jest spoko.
Welcome to the rat race. Yeah, I'm done.
Porobił mnie Ash.
Ja mam jeden H P! Amberka mnie podciągnęła.
Naprawdę?
Mhm.
In it to in it.
To ja też gra Ashem.
Jest bardzo fajnie, epicko.
No ale jak już...
Jest impulsie! Nie no.
I smell rubbish.
Kurde.
Ready. Time to take out the rubbish.
Najgorzej.
U nas jak ktoś trzy razy popchnie tą strefę, to będzie ciężko.
Ciężko, teraz ciężej jest wygrywać.
Time to take out the rubbish.
Właśnie o tym mówiłam, że jak ktoś na niej sobie przejdzie
In it to in it.
tak się stanie.
My ear is ringing.
Dobra, lecimy.
So rubbish.
Szczurki poleciały. Może mi ultę załadują. Może o, załadowały. Czyli wiem, że można na nich polegać.
Time to take out the rubbish. Who's rubbish now?
Ciekawe, kogo tu porobiono.
No, gdzieś nie ma ludzi.
Gdzieś taki Stu nie miał co ze mną robić.
Flappy.
A ja sobie dziesiątego pójdę. Jestem Ashem na dziesięciu parę klubach. Furii nie mam, to jest jedyny problem. A jakbym miał furię, to już po było. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Jesteś. Ach, są manki.
Look at the way.
I szczurki go wyjaśniają właśnie.
Rubbish.
<laughs>
Time to take out the rubbish.
Nie, no nie wierzę. To jest takie proste. Jak ci idzie tam?
No na razie powiedzmy, że dobrze.
Okej, to powiedzmy, że dobrze.
So manky! Get off me, you wee rascal.
Dziękujemy za oglądanie.
Nie wierzę, że mister mnie oklepie. Mister mnie oklepie. Robimy chłopowi dojazd.
Three.
Taki chłopek, co chciał ze mną się klepać.
Oh, yeah.
Są asze trzy na pewno.
Wins for the wins!
Są trzy asze i Surge. Dobra, chłopa wyjaśniliśmy.
And then win for the win.
Ten Surge ma najlepiej.
On the go.
Tak, poróbcie się. Nie da się.
In it to win it.
Ciężko. Jak tam ci, a tobie jak idzie?
Bardzo dobrze. Jeszcze cztery rundy i...
To win it.
A ty robisz misję?
No oczywiście, co mam innego robić?
Zobacz, co jest na środku. Ech, lecimy.
Get off me, you wee toe rag.
No nie, Griff jest za mocny. To może zmienimy akcję wbijania puchy Ashem i zaczniemy wbijanie puchy Mortisem.
Mortis, bringer of doom. Dashingly handsome.
I will show you where lobsters spend winter.
Easy. Dobra, lecimy.
Kurwa.
Oczywiście też, jak wam się podoba filmik, to też ocencie w komentarzu. No teraz tu kruczka. Podjeżdżamy.
My motorbike.
Aha.
Dash and destroy. You fiend!
Tu nikogo nie ma. Okej, dobra.
Slice and dice!
I kruczek wyjaśniony.
My excellence is undeniable. Slice and dice!
Prawda?
No.
Kim gra? No, Kaja już zmieniła postać, bo jej się znudziło Ashem, prawda?
Nie znudziła się, tylko nie tą mam misję.
A, czyli dzisiaj robisz dzień misji.
Tak, dzisiaj robię dzień misji, bo był zaległy dzień misji.
Slice and dice!
Okej, jak masz dzień misji?
No dzisiaj jest chyba nie było, jak wczoraj nie było. Jak wczoraj nie było dnia misji, to kiedy miał być niby? Niby.
Co dwa dni dużo misji przybywa. Najgorzej, dobra.
Tymczasem Frank Gierski.
Mi już to trochę słabiej idzie.
Here, Mortis is here.
Jakie ja mam misję? No batalia nie mogę zrobić.
Kurde.
Yy, czekajcie. Będziemy chronić safe tutaj. Dobra. To już wam pokazuję to, co miałem. Czyli ashem na zadymę pod koszem. To miało być w kolejnym odcinku, ale tu już trochę pograł ashem. Pamiętasz, Kaja, zadymę pod koszem?
Pamiętam, dawno jej nie było. A teraz nareszcie wróciła. Prawie. Nie.
Trzeba jakoś pakować.
Bałem.
Padło! Ładnie, Szymonek. Jedni, ład, znaczy jed, ładnie. Trzy razy trzeba do kosza wpakować.
Mamy y, ze sobą tego, y, tego świetlikiewicza.
Każdy z nas walnął po jednym razie. Dobra, z tego odcinka na tyle. Kolejny odcinek będzie, jak gramy zadymę pod koszem. My się już żegnamy z Karoliną. Pa!
Pa.